Londyn. Centrum świata. Miasto bogactwa i nowych możliwości dla jednych, brudu i wyczerpania dla innych.
I wish that I was in your shoes.
To miasto i jego ciemne podziemie jest do zdobycia. I znam kogoś, kto mi w tym pomoże. Nieważne, jak bogaci będą nasi wrogowie.
The man is clearly an anarchist.
Nieważne, jak będą niebezpieczni.
Your move, Jacob, my dear. Burn!
Nie możemy przegrać.
Assassin Christmas.
Każdym uderzeniem mojej pięści zniszczę ich poczucie bezpieczeństwa. I razem odzyskamy Londyn.
For the players.